I tutaj mówię o czymś takim, co się nazywa Mapa Pomocy Regionalnej. To znaczy województwo śląskie i województwo lubelskie będą posiadały inny poziom tego wsparcia bazowego. Na Śląsku to jest trzydzieści procent, a w województwie lubelskim jest to pięćdziesiąt procent. I teraz jeśli ty jesteś, Ewelina, mikroprzedsiębiorcą, to dostajesz dwadzieścia procent dodatkowo, czyli na Śląsku masz inwestycje na poziomie pięćdziesiąt procent te wsparcie, a w województwie lubelskim masz na poziomie siedemdziesiąt procent. Czyli widzisz, postawienie tej samej fabryki w dwóch różnych województwach sprawia, że ci sami przedsiębiorcy mogą dostać zupełnie inny poziom wsparcia. I dlaczego tak jest? Jest tak dlatego, że przede wszystkim Polska i jej rozwój gospodarczy jest strasznie nierównomierny. To znaczy Polska Wschodnia, jeśli chodzi o gospodarczo, jest jeszcze troszeczkę za tą częścią zachodnią czy południową i całkowicie poza Warszawą. Stąd Unia Europejska i państwo polskie chcą, żeby duża część inwestycji dokonywała się tam, żeby te regiony miały szansę właśnie się rozwinąć troszeczkę lepiej, nadgonić właśnie te lepiej rozwinięte regiony w Polsce.